Dzień dobry. Zacząłem nagrywać i chyba się wyłączyło. Nie wiem czemu. Tu jest piesek, który próbuje łobuzować. Tak, piesek łobuzuje. Jest, jest ten, przepiękna pogoda. Hilton, nie ciągnij mnie, skarbie. Jest przepiękna pogoda. O, jest kot. Jest impreza. <laughs> O, mamy książkę jakąś. A, no to nie wiem, ludzie to jakieś tak dziwnie. No powiem wam, że jest bardzo ładnie ten. Jest ładna bardzo pogoda. Zacząłem nagrywać, zacząłem gadać i, i wyciągnąłem telefon, żeby wam pokazać światło i się okazało, że telefon nie nagrywał. Nie wiem czemu. E, więc teraz go będę po prostu niósł przed sobą, żeby widzieć, kiedy się skończy nagrywanie. E, bo może jest za mało miejsca, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Chociaż zrobiłem miejsce ostatnio. E, no, Amata Susła, Wicka taka, pisała do mnie dzisiaj: ty Jakubowski, ja jestem na zwolnieniu lekarskim, jestem, mam, czy tam mam wolne i nie mam czego słuchać i oglądać, to idź na spacer i nagraj coś. Ja oczywiście z wiadomym dla siebie oburzeniem powiedziałem, nie mów mi, jak mam żyć. <laughs> E, <laughs> tak, nie mów mi, jak mam żyć. Nie mów mi, co mam robić. No ale idę i nagrywam. Bo, e, no bo tak, i wiecie, ja z moimi widzami zawsze gadam tak jak z kumplami, ze znajomymi, nie? To, to właśnie mówię, nie, nie mów mi, jak mam żyć, nie mów mi, co mam robić. E, to jest też fajne. W taki sam sposób zresztą wczoraj usłyszałem bardzo fajną rzecz od mojej podopiecznej na terapiach. Bo na terapię, które prowadzę, jak ktoś tam pytał o zawodowe, no ale prowadzę terapię. Jest takie ciekawe, zrobiłem takie kombo, połączenie psychologii akademickiej, psychoterapii i, e, i takiej duchowości e, i, e, no, i takiego, e, takiego doradztwa życiowego, bym powiedział. To takie, ja stworzyłem taki rodzaj terapii, coś na zasadzie jakby, to właściwie wyszło tak samo z siebie, ale zacząłem to powielać, bo to się okazuje bardzo fajnie sprawdza, że to nie siedzi się ze mną i nie rozmawia jak z terapeutą, tylko jak z kumplem. Ale takim, co wszystko rozumie, wszystko wie, albo prawie wszystko wie. I to, to, to wczoraj usłyszałem od mojej podopiecznej, z którą prowadzę terapię już od kilku miesięcy. Bardzo fajnie i skutecznie, co, co, co sama ona wyraża, w związku z czym to jest nie moja opinia, tylko jej, że jest zadowolona i bardzo pomaga. I która mi powiedziała, mówi właśnie, że jestem pierwszym terapeutą, z którym rozmawia się w taki sposób, jakby się siedziało obok, piło kawę z kumplem. I, i nawet jak mi powiedziała, jak nawet jak miałam taki bardzo trudny moment w tych terapiach był, jak kilka tygodni temu, to ona mówi, ja się czułam wtedy, jakbyś siedział obok mnie i mnie pocieszał i przytulał jednocześnie. Tak się czułam na rozmowie z tobą. E, co jest fajne, fajne coś takiego usłyszeć, że tak działam.
To nie się... No Hiltonku, ale to czemu mnie ciągniesz, powiedzmy? Co tam jest takiego ciekawego? Nic nie ma, jest przepiękne słońce. Chodź, idziemy w drugą stronę, kochanie, to nie tędy, nie tędy droga. Idziemy... Hiltoniu, proszę cię, nie rozrabiaj dziecko. Nie, nie ciągnij. Ja wiem, że ciebie nosi, bo jest ciepło, e, ale tu będzie trochę hałas od ulicy, no. Zaraz skręcimy w kolejną alejkę w dół. E, <coughs> z dala od tego zgiełku. No. E, o czym, że wam nagrywać? Takie, wiecie co, ja będę robić dzisiaj postkomentum. E, zrobiłem przerwę w tych e, nagrywaniach o dotyczących tego e, książek różnych, bo chciałem przeczytać do końca jedną książkę i nią się pochwalić. Taką, którą aktualnie czytam i to ją przeczytam do końca i wam opowiem. E, zbliżają się matury, to może będę robić, nie wiem, czy są na sali licealiści, maturzyści, to może wam zrobię ten, w, w analizę wybranego utworu literackiego. <laughs> Albo omówienie lektury, streszczenia wam będę nagrywać, co? O, to by się przydało, nie? Jak, jakby Jakubowski tak lalkę streścił. Najlepiej w trzydzieści minut, nie? <laughs> No, możemy zrobić, czemu nie? Ja <laughs> nie wiem, czy lalkę da streścić w trzydzieści minut. Znaczy da się, kurwa, da się w pięć minut, jakby ktoś chciał. Fajnie, drzewa po, po przygotowane na wiosnę, ale ten, e, jest piękne słońce dzisiaj, jest w ogóle lato się zrobiło w Birminghamie. Z ujemnych temperatur w ciągu dwóch tygodni przeszliśmy na temperaturę plus szesnaście, więc, a słońce, napra- słońce naprawdę daje ostro dzisiaj. Aż, aż jest przyjemnie po prostu. Aż przyjemnie postać, nie Hilton? Aż przyjemnie postać. No, mamy dzisiaj popołudniowy taki... O Jezu, a co tu się dzieje? A, bo ktoś kupił ten wielki dom tu na rogu i go remontują. Fajnie. Yy, zrobił się ten. Zrobił się, yy, zrobiło się właśnie lato, zrobiło się fajnie, zrobiło się przyjemnie. Ja, e, e, no tak jak mówię, ja sobie, ale fajnie pachnie drewnem. Mm. No, w ogóle, nie wiem, jakaś feria zapachów się zrobiła, co za dzień. Właśnie, właśnie to zauważyłem. Rano tak nie było, bo rano byliśmy na spacerze, było chujowo. No co tu znalazłeś? Szmatę jakąś, zostaw to. Wysiusiaj się na to, tak. No to się siusia, tak. E, y, I a teraz jakaś taka, nie wiem, feria zapachów. Może to słońce tak robi? Albo ja się obudziłem do życia. No wiosna jest, nie? W ogóle wam powiem wam, że tak, że styczeń i prawie cały luty ja przespałem, po prostu przespałem. I tak, jak wiecie, ja mam pracę z domu, piękny, duży ten dom jest. Tylko to był dom wielorodzinny, ktoś chyba z tego będzie chciał zrobić dom jednorodzinny. No, fajnie. Wiecie. Sprzedany. Ciekawe, za ile ten dom poszedł. W ogóle są na tej akurat ulicy, są bardzo ładne domy. Tu przy mnie jest. Czemu jest taki, aha, jest taki ruch, proszę państwa, bo jest ten, godzina szesnasta czy po szesnastej ludzie z pracy wracają, ci co pracują oczywiście, gdzieś tam.
Nam się podobno mają te wszystkie obostrzenia i restrykcje niedługo skończyć, co byłoby o tyle fajne, że, że, no, że ludzie by zaczęli po prostu wychodzić z tych domów. Chociaż mówię wam, to jest takie dziwne. Moi znajomi w większości pracują z domów, ale pomimo to na przykład rano i popołudniami, tak jak teraz, są, jest, natężenie ruchu jest na tyle duże, że można posądzić, że ludzie po prostu skądś wracają lub dokądś jadą. No. I, no i tak to ten. No jest to kurwa Elkę jedną. No tu też są takie ładne domki, urocze, tylko to by mogło być odremontowane trochę. No dobra, idziemy stąd szybciej, bo ten żeby nam pierdziało z tyłu. No. No i jakoś życie ma wrócić do normalności, a w Polsce podobno nie. Wymyślili trzecią falę, nie? Żeby, wielka, żeby Wielkanocy czasem nie było. Ja wam mówię, to jest zamach na naród polski. I mówię to poważnie, to nie jest żaden żart. Ja to widzę już od dłuższego czasu, że to mówiłem o tym kiedyś, nie? Dla mnie takim dużym wydarzeniem, takim pokazującym, że to, za tym stoi coś, nie chcę powiedzieć mistycznego, ale coś, no nie, no możemy powiedzieć, że coś mistycznego stoi za, za, tym, za tymi wszystkimi działaniami, bo poza no, coraz większym pauperyzowaniem narodu polskiego, polaryzacją Polaków, niszczeniem młodzieży, niszczeniem moralności, demoralizowaniem całego narodu, e, sprowadzaniem go do parteru biedy po prostu, do tego, żeby ludzie bili się o kromkę chleba dosłownie e, i nie mogli godnie żyć. Do tego wszystkiego dołączone są jakieś takie rzeczy typu tu się spalił jeden z najstarszych dębów na Mazowszu, tu się spaliło jak, gdzieś tam dąb na Pomorzu, czyli pradawne miejsca kultu słowiańskiego są niszczone, niby przypadkiem. No kurwa, dąb miał tysiąc lat i przez tysiąc lat go nic nie jebło, a tu nagle się po prostu samo, samozapłon nastąpił i się dąb spalił, tak? Aha. Tak, wierzymy w przypadki. Jeszcze patrząc na to, w jaki sposób polskojęzyczne, aczkolwiek nie polskie media działają na umysły Polaków, to już w ogóle mamy kombinację tego, jak wam wcześniej trochę wiało, to przepraszam, nie zasłoniłem mikrofonu. No, ja muszę sobie kupić taki wyciszacz. No, miałem kiedyś taką gąbkę wyciszającą na mikrofon, ale gdzieś mi zginęła. O, pan dealer sobie jechał na, na rowerku. Ci młodzi dealerzy to jeżdżą na tych, na, na hulajnogach elektrycznych i na, na rowerach. No tak mają. E, no, tego się też ostatnio namnożyło, ta młodzież się po prostu nudzi, rodzice nie mają kasy, no to młodzi zaczynają zarabiać w taki sposób. Ja wam Anglia, Anglia naprawdę też się zaczyna iść na dół. Wczoraj miałem taką pogadankę właśnie o tym, że o przeniesieniu z kolegą, z moim kolegą z Polski, który mieszka w, w Pradze czeskiej.
Gadaliśmy o różnych krajach w Europie, między innymi o tym, o Niemczech, o Danii, o Skandynawii w ogóle, żeby się gdzieś indziej przenieść być może. A, i, i właśnie mówię, że on mówi, a co w tej Anglii ci źle? Ja mówię, hmm, no wiesz, dobrze już nie jest. Europa nas blokuje, to się niby wydaje z perspektywy europejskiej takie tam nic, ale tutaj na przykład y, Anglia się bory, zacznie niedługo, bo już się boryka, a za chwilę będzie naprawdę tragedia z łańcuchem dostaw. To jest moja opinia. To się, to się, to, bo to, to się zachwieje przez te wszystkie perturbacje na granicach y, portowych, zwłaszcza na granicy brytyjsko-francuskiej w Calais. To, co Francuzi wyprawiają, to, to powoduje takie zniechęcenie kierowców ciężarówek, którzy coraz więcej firm transportowych z Europy po prostu nie chce obsługiwać kierunku brytyjskiego. No i, i, to, i tu się zaczyna problem, nie? Bo za chwilę nie będzie naprawdę komu wozić wszystkich towarów. A moja psiu idzie tak łap, łap. A, właśnie, bo ten, mówiłem, że przeczytam książkę do końca, to wam zrobię ten. I dzisiaj zrobimy sobie w końcu postkomentum. I właściwie zrobię ją na, zaraz za chwilę. Także, żeby było, nawet będą dwa filmy dzisiaj naraz. Mata susła, proszę bardzo, kurde. Chciałaś, to masz. Dobra, to co? Jest pięknie, słonecznie, ja się idę dalej z ten, e, z Hiltonem, e, z Hiltonem się idę spacerować się idę, pospacerować, a ten. I słyszymy się za jakiś czas. Co nie? Dobra. To tymczasem na razie. A tu remont znowu. O, w tym domu. W tym domu mieszkali moi znajomi kiedyś, a teraz nikt nie mieszka. No, dobra, kochani, to co? Papa. Hiltonku! Teletubisie mówią papa. Okej.